Moim zdaniem jesteśmy gotowani do pewnej roli, którą mamy wypełnić, dlatego szkoda w nas inwestować, dlatego zarabiamy jako Polacy tyle, ile zarabiamy. Do tej roli oczywiście przygotowują nas nasi politycy. Od czasu do czasu im się wymsknie, jak to się mówi, tak?
Tak, czasem zdarzy się taka sytuacja, w której przez przypadek powiedzą prawdę. Potem zdarza się, że taki materiał musi gdzieś zniknąć, on jest trudniejszy do znalezienia.
My przez przypadek zgubiliśmy to nagranie, ale udało się w jednej kopii je odnaleźć.
Chociaż dodajmy od razu, że po sprawdzeniu na stronie oryginalnej znajduje się tam tylko pusta strona. Tego nagrania już nie ma. Nagrania z wczoraj, nie dlatego, że było nieaktualne, od pięciu lat wisiało i pięć osób tam i to przypadkiem zajrzało. Nie, nie, zniknęło z jakichś dziwnych przyczyn.
A może zniknęło dlatego, że zaraz je Państwo zobaczycie, znaczy jego fragment, że wypowiedziane były szokujące słowa. Właśnie pewni politycy zdradzili się, do jakiej roli przygotowują Polaków, nas wszystkich. Maszyny, które zamierzamy kupić jako kraj, przydadzą nam się do ataku na Rosję. A generał Skrzypczak podchwytuje to, tłumaczy, że potrzebujemy maszyn na front wschodni. Szanowni Państwo, najpierw posłuchajmy, a potem chwilkę to omówimy. Wypowiedź szokująca i chyba elita się zdradziła.
Te, te, te Black Hawki, dobrze zrozumiałem, nie przydadzą nam się, na, nie nadają się na front wschodni?
Nie, ale wszystko się przyda.
W tej wersji, no, znaczy jedna rzecz.
No, to, no ale...
Jeżeli się buduje armię i ją się modernizuje, to chodzi o istotą jest zwiększanie potencjału bojowego sił zbrojnych, czyli dostarczanie armii najnowszych technologii. Black Hawk nie jest najnowszą technologią i nie ma takiej wersji, która wypełniała polskie oczekiwania póki co, bo Amerykanie nam nie dadzą tych największych, najnowszych wersji, które robią dla siebie. Drugi, Amerykanie zamykają Black Hawka jako takiego. Nam potrzebny jest śmigłowiec na front wschodni ewentualnie. I ten śmigłowiec, który będzie na froncie wschodnim, musi spełnić oczekiwania wojskowych, musi być gotowy do transportu wojska i musi być tak uzbrojony, aby spełnił oczekiwania w stosunku do pola walki, które ewentualnie będzie za wschodnią granicą.
Panowie, to jeszcze zapytam o
Panie Janie, szanowni Państwo, sami słyszeliście. Chcą nas wykorzystać do walki na froncie wschodnim. Panie Janie, z tego co ja pamiętam z historii drugiej wojny światowej, to na front wschodni Hitler wysyłał swoich żołnierzy za karę.
No bo to jest za karę. To jest front, na którym się zwyczajowo przegrywa od już wielu, wielu setek lat. To jest front, gdzie trzeba walczyć jeszcze dodatkowo z zimą i różnymi utrapieniami. Naród rosyjski jest może biedny, ale bardzo w wojnie cierpliwy. Tam naprawdę trafia się za karę. Dziś ktoś, kto chciałby zaatakować Rosję, on już to nie tylko za karę będzie robił, ale to jest już czysta głupota.
Czyli Francuzom się nie udało, Niemcom się nie udało, teraz czas na Polaków, bo im się kiedyś tam udało.
No tak, posiedzieli chwilę na...
To wykorzystajmy ich, nie? Niech, niech tam, to puśćmy Polaków na ten front wschodni, oni tam za nas zdobędą te, do, ten dostęp do złóż, tak?
Tak. A, a Rosjanie będą dodatkowo mieli uzasadnienie, bo przecież oni do dzisiaj świętują wypędzenie Polaków z Kremla jako święto narodowe. W związku z tym będą mieli powód do tego, żeby no, to wydarzenie już odległe, które może dla nich już tak dużo nie znaczyć, przypomnieć sobie teraz naocznie, no bo my tam wyślemy nasze śmigłowce.
Skandal, skandal, skandal. Sami Państwo słyszeli. My potrzebujemy broni, śmigłowców po to, żeby swoich żołnierzy wysłać na front wschodni.
I mówiliśmy o tym już jakiś czas temu, a teraz y, tym przedziwnym potwierdzeniem wszystkiego, o czym mówiliśmy, jest ten znikający materiał z portalu T V N dwadzieścia cztery. Taki niewygodny był? Niewygodna prawda?
Dlaczego zniknął? To bardzo ciekawe, ale my go znaleźliśmy.